Wybraliśmy się w Gorce, czyli moim zdaniem jedne z najmniej docenianych gór, bo ponieważ jest tu przepięknie, ślicznie, a jest tu mało ludzi i wszyscy cisną się w Tatry, zamiast przyjechać w Gorce. A w Gorcach widać Tatry, więc nie trzeba jechać w Tatry, żeby Tatry zobaczyć. A w Gorcach jest ładnie.
A, piękny włos.
A my dzisiaj zmierzamy wam pokazać jedną z... Ile jest bacówek w Polsce? Jedną z pięciu, chyba pięciu. Jedną z chyba... Jedną z chyba Basia nie wie pięciu bacówek. Jedna jest w Gorcach.
Z najlepszymi racuchami.
Z pysznymi racuchami, które będziemy zaraz jeść, o ile będą.
I racuch nie.
Dzisiaj nasze drogi skrzyżowały się z głównym szlakiem beskidzkim, którym szliśmy w wakacje. No, no i przeszliśmy sobie na racuchy. Tylko trochę z innej strony, zielonym szlakiem, zamiast czerwonym. Ta bacówka, do której idziemy, leży sobie na takiej polanie. W lewą stronę doszlibyśmy na Turbacz, w prawą stronę doszlibyśmy do Rabki Zdrój. No i w sumie chyba przy dobrej widoczności stąd widać Tatry. Na pewno widać Babią Górę, ona tam jest schowana trochę za chmurami, ale ją widać. Śniegu jest mało na Babiej, bo wcześniej ją widzieliśmy. Aczkolwiek tutaj jest no przepięknie. Widać taterki.
Instagramer.
Racuszki były pyszne. Jak to w tej bacówce. No przepyszne po prostu. Teraz wam jeszcze pokażę widok na Tatry. A najpierw na ten, jak to wygląda. Na tą bacówkę. No a teraz Tatry razem z pięknym słoneczkiem. Po wczorajszej bacówce na Maciejowej dzisiaj idziemy na Turbacz z Łopusznej. <laughs> A Basia ma dzisiaj ze mnie bardzo dużo śmiechu. Nie wiedzieć dlaczego. A sama ma piękne skarpetki.
Stam.
No.
Piękny
<laughs>
Piękne skarpetki!
No więc taki dzisiejszy dzień <laughs> chyba będzie. Nie ma wyboru. Takie piętnaście kilometrów sobie dzisiaj robimy. Idziemy niebieskim szlakiem, potem wejdziemy na Turbacz tym niebieskim, a potem będziemy schodzili trochę głównym szlakiem czerwonym beskidzkim i potem czarnym do samochodu z powrotem. Weszliśmy do momentu, gdzie jest trochę śniegu naturalnego, który leży, więc znaczy, że się zbliżamy do Turbacza. Sporo błota.
Chopin.
Herbatkowa przerwa i kabanosowa, ale kabanosów już nie ma. Dobra.
Dobra, wyglądam jak Chopin.
A bo ty siebie widzisz.
No.
To takie piękne, słoneczne widoczki i dużo śniegu nawet. Dotarliśmy.
To zdrój, cztery i pół godziny.
<laughs> No to co?
Śniadanie za dwie.
Co? A, no tak.
Śniadanie za dwie.
Patrząc na nasz główny szlak beskidzki, to, to śniadanie za dwie. Dużo, ale my wtedy to zrobiliśmy w godzinę trzydzieści osiem. Tak byłem głodny. Ja byłem spacerkiem na Turbaczu. Basi się nie chciało. Idziemy do Krościenka nad Dunajcem. Zostało nam dziewięć godzin. Niby niedużo. Chcieliśmy spać na Lubaniu, ale baza namiotowa jest już nieczynna. No i musimy do, do Krościenka dzisiaj dojść. No dziewięć godzin.
Ja, to myśmy się trochę poobijali nieźle.
dziewięć godzin to trochę sporo, no.
Myśmy szli z Lubania na...
Co? Co się obijaliśmy? Jak się obijaliśmy? Z Lubania tu żeśmy przyszli.
No.
No.
No, częściej chodziliśmy, jak było dziewięć godzin, to przechodziliśmy to tydzień.
Nie, a tak naprawdę to idziemy do auta. Czerwonym szlakiem, potem schodzimy na czarny i wracamy do tej miejscowości, w której stoimy samochodem. W Gorcach zimą jeszcze nigdy nie byliśmy, ale taka zima tutaj to słaba jest. Więc trzeba tu jeszcze raz przyjechać, jak będzie mocniejsza. No. Widać Tatry. Tam daleko, daleko. Pomiędzy chmurami takie ciemne. Ale to chyba widzicie. Wczoraj żeśmy jechali samochodem, to było chyba lepiej widać. Ale dzisiaj też coś tam widać. Ważne, że żeśmy zobaczyli. Yy, punkt na checkliście odhaczony. Tu lepiej widać. Na polance.
Robimy sobie selfie. Yeah. Widać.
Nie widać.
Teraz.
Dotarliśmy do Kiczory, a my dalej w stronę Przełęczy Knurowskiej, ale odbijemy tam na czarny szlak za niedługo. Na jednym obrazku Tatry i Jezioro Czorsztyńskie. I czerwony szlak. I takim oto sposobem doszliśmy do samochodu, schodząc czarnym szlakiem, a po drodze towarzyszył nam widok Tatr. I w sumie teraz, jak przed chwilą nagrałem, to też przy samochodzie widzimy Tatry z zachodzącym słoneczkiem. Więc bardzo przyjemny spacerek. Choć jeszcze idziemy sobie tu buty przepukać. Albo te kijki chociaż.
Fajnie, nie ma.